Witam na drugiej części zabiegu. Tutaj nie będzie widać mnie, tylko stopę. I teraz, tak jak mówiłam, mamy pelotę szklaną wypełnioną gazem szlachetnym. W wyniku kontaktu tej peloty ze skórą po włączeniu urządzenia będą wyładowania elektryczne, w wyniku których wytworzy się ozon. Ozon o działaniu bakteriobójczym, dezynfekującym, ale także delikatnie grzybobójczym. Yy, ważne jest to, aby podeszwa naszej stopy była sucha. Musi być ona po prostu sucha. Przykładamy pelotę szklaną do powierzchni. Tutaj mamy takie, taki przełącznik natężenia prądu. Tak jak mówiłam, musimy go regulować i stopniować, żeby przyzwyczaić klienta do odczuć takich jak mrowienie i delikatne szczypanie. W trakcie zabiegu będzie czuć zapach ozonu. Przykładamy pelotę, włączamy urządzenie i przesuwamy tą pelotą po powierzchni skóry. Delikatnie sobie zwiększamy natężenie. Widać i słychać, że działa. <laughs> Czuje Pan coś?
Mrowienie.
Już? <laughs> Szybko. Jeździmy sobie w różnych okolicach. Oczywiście to jest jedna z pelot. Za chwilę Wam pokażę możliwość zastosowania peloty w innych kształtach. I tutaj naprawdę uzyskujemy takie działanie dezynfekujące i bakteriobójcze. Oczywiście w teorii, na filmiku, gdzie mówiliśmy o teorii, wspomniałam o wykluczeniu przeciwwskazań, czyli wszelkiego rodzaju stany zakaźne skóry, alergiczne, oczywiście też rany, to już wiadomo, że są przeciwwskazaniem, prawda? Zmiany zapalne to również przeciwwskazania. Opracowujemy sobie dokładnie każdą część podeszwy stopy. Te ruchy nie powinny być ani takie bardzo powolne, ani takie bardzo szybkie. Musicie pracować w takim umiarkowanym tempie. Możecie sobie wyobrazić, że rysujecie takie ósemki na przykład. Tutaj w te, w te zagłębienie musicie sobie troszeczkę wjechać, w ten łuk. Opracowujemy sobie piętę. I jeżeli na przykład zauważycie, że ta pelota się Wam niechętnie ślizga po tej powierzchni, to znaczy, że jest ona jeszcze troszeczkę zbyt wilgotna. Ogólnie jest często problem z tym, aby ta skóra była naprawdę taka sucha, no bo mamy właśnie klientów z nadpotliwością. Ale musicie zadbać o to, aby powierzchnia była sucha.
Jeżeli chcemy oderwać pelotę od powierzchni skóry, najpierw zmniejszamy natężenie i dopiero później odrywamy od powierzchni skóry. Teraz Wam pokażę możliwość pracy inną pelotą w innym kształcie. Mamy taką kuleczkę i ona będzie wypełniona właśnie tym gazem szlachetnym. I teraz tak, przestawimy sobie trochę kamerę, żeby było widać. Pan nam tutaj ładnie zapozuje. <laughs> Stopa sobie w spoczynku, tak. Nie będzie tego jakoś super widać niestety, ale na pewno dziewczyny będą wiedziały, o co chodzi. Czyli tak, tą kuleczką pracujemy sobie w tych przestrzeniach międzypalcowych, tak? No bo wiemy, że tam również jest problem, występuje często również grzybica potnicowa, także tego, ten zabieg darsonwalizacji przy grzybicy potnicowej również, również jak najbardziej możecie sobie spróbować. Procedura ta sama, przykładamy, włączamy delikatnie i zwiększamy sobie później natężenie prądu. Staramy się nie stać w jednym miejscu, tylko pracować płynnie. Możemy sobie w ten sposób właśnie jeździć w tej okolicy. Możemy sobie paluszka troszeczkę rozsunąć i wjechać tam, w tą okolicę, ale nie długo w jednym miejscu. I tak sobie staramy się pracować. Ogólnie jeżeli chodzi o czas trwania zabiegu, ja proponuję i rekomenduję ogólnie takie powiedzmy dziesięć minut. dziesięć minut pracy, ale na pewno będzie lepszy efekt. Odrywamy, zmniejszamy natężenie, odrywamy pelotę. I teraz na koniec zabiegu, oczywiście teraz może mnie będzie widać. <laughs> Czekajcie, to jest taki film na spontanie, ale takie są najlepsze. Po zabiegu, przy, jeżeli, bo tak, mówiliśmy, że Pan ma nadpotliwość, keratolizę dziobatą, yy, ale także jeżeli by miał problem na przykład z grzybicą potnicową yy, lub też wypryskiem potnicowym, bo to jest co innego, ja rekomenduję użycie na koniec zabiegu, zabiegu sprayu Coryne. Coryne spray, jak sama nazwa wskazuje, działa antybakteryjnie i fajnie się sprawdza w przypadku właśnie tych bakterii z rodziny Coryne. Jeżeli chodzi o skład tego produktu, główną substancją biologicznie czynną jest drzewko herbaciane, ale takiej wysokiej jakości, bo my mamy uprawy, e, uprawy z Australii. Dodatkowo jest nanosrebro, Oraz mentol. Mentol po to, żeby uatrakcyjnić takie walory, wiecie, odświeżające, zapachowe. Mentol jest głównym składnikiem olejku miętowego. Dodatkowo, aby właśnie jeszcze bardziej wzmocnić to działanie regulujące pracę gruczołów potowych, użyliśmy kory dębu, bo my, znaczy my, w sensie ja nie jestem zwolennikiem stosowania blokerów, dlatego że ta termoregulacja musi zachodzić. Ale lepiej jest naprawdę wyregulować pracę gruczołów potowych, niż zablokować gruczoł. Jeżeli chodzi o zapach, no to przebija tutaj to drzewko herbaciane, ale jest to taki przyjemny zapach, nie jest taki bardzo intensywny, bardzo przyjemny zapach. Dodatkowo użyliśmy mentolu po to, tak jak mówiłam, o te walory, ale dodatkowo mentol jeszcze daje takie delikatne, przyjemne uczucie chłodzenia. Spray rekomenduję stosować dwa razy dziennie. Przestrzenie międzypalcowe też, ale nie zostawiamy go takiego y, mokrego w tych przestrzeniach, tylko rozcieramy i czekamy do wyschnięcia, wchłonięcia. Klient sobie czeka te powiedzmy dwie trzy minuty i później możemy ubierać skarpetkę. No, dziękuję za, za wysłuchanie. Oczywiście spray można kupować u mnie. I zachęcam również do y, zainteresowania się tym darsonwalem, bo on naprawdę podbija Wam efekty. Lepsze są efekty zabiegowe, jeżeli jest wykonywana darsonwalizacja, czyli ten zabieg, który Wam pokazywałam, y, w domu, w warunkach domowych co drugi dzień. No bo jeżeli się spotykamy co miesiąc w gabinecie, no to wiadomo, że tych efektów nie będzie. Ale te urządzenia nie są drogie, one kosztują około dwieście, chyba trzysta złotych. Śmiało klient je może kupić, śmiało Wy możecie zakupić również i odsprzedawać klientowi, no bo Waszym argumentem jest dla klienta to, że jest to jednak jakiś cykl, tak? Jest to terapia, która będzie ileś tam trwała i to urządzenie na pewno mu się przyda. Tyle, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie, pa.